Ja proces? Oj, nie przerywamy procesa, ludzie? Nie co ty jeszcze rozkminiasz. Ej, dobra, ciekawi mnie, czy widzowie się ze mną zgodzą, że po prostu te, ten widok już stary wszystko rozbraja, nie? Ej, dobra no tu nie trzeba nic Ej, więcej robić. przed wyjściem... Powiedzcie mi, przed wyjściem... Ale... mi, że mi się zajebała. O, tak powiem. No. In tak, inaczej to jest trans Więc Może tak być. Nawet Jakby, jakby to były transy... o oh, I, i I don't know I don't know! I don't know. I don't Ty ryba mucha wrzuciła oh, no. do sklepu. No. Sorry, I'm here <laughs> to się don't no. Sorry, sorry, I'm bearded. Ja mówię ci, że nie chcesz zjeść. Nie chcesz? Nie chcesz chcę, żebym nie... Yes, and... Okej. Okay. Ja nie jestem w 100%... Spain, mm -hmm. Nie Nie no. jestem w 100% A co jakby zakończyć... Nie chcę, obserwujcie, Uli. mało atakuję. A co jakby zakończyć streama w taki sposób... Słysz, Amadi? Co jakby zakończyć streama w taki sposób, I'm że po prostu wszystkie światła zgasną, a ja sobie wyjdę stąd? Ej, bo widzą, jest tu... Instagram? Ja? Tak, twój Instagram. No. Why? I don't pay. You don't No okej. Okay, okay. Ej, może Ej, mogą się tutaj całować czy nie? To ja im, że już się wow. Dzięki za piątaczka Shakira. You... I za subskrypcję wszystkim. What you search for? I tak Instagram? No to nie ma żadnego Adama. Widzieliśmy już wszystko. Nie jest Adama. Między nogami. jest? No. Nie, no. jest. Nie. Mogą, hej. Czekaj, w swoim have... Instagramie. Czy... Stary, tylko ty, ja nie wiem, czy to dobry pomysł się czatu pytać takie rzeczy. No. Hey, people have challenge to you. What I have? Słyszysz? Oh, that's you? Where? Nie you... wiedziałem you... you... do... o to, obserwuję I'm potem. Patrz jak ona ma zdjęcia, patrz ma zdjęcia na story. I to jest kobieta. To jest kobieta. Ej, Kora, co, to jest, a pocałujesz Jonathan? Nie. Good Jeszcze nie, ej, nie jestem gotowy. challenge one. What's the name of this blonde girl? I don't know. Ej, bo, ej, know. ej mogę wam powiedzieć szczerze, jakby kobieta prowadziła takim Instagramem jak ja to bym miała 100 tysięcy okay. followersów, a ona ma 100 followersów. Minimum 100 tysięcy będąc jakby nikim rozpoznawanym, tylko swoją urodą na Instagramie podkreślam, na Instagramie. Ej. Ej, ona jest kobietą, to widać na Instagramie. Stary, nie ja mam wiem. wrażenie, że musicie coś z uszami zrobić. Czemu z uszami? <laughs> żeby zacząć lepiej no, słyszeć. Ale no ma głos, może taki wszyscy. No ale jaki? Ono nie ma jakiegoś takiego mega tego. No ma tajski głos po prostu. Hej, can you kiss with her? Can you kiss with her? Kiss. kiss. No! No way! <laughs> Why? Ja ona Zimki, wyszczynę, wyszczynę. do ufa. Wracę, to idę. Wywań na coś. O. już gada. Co? Przestań już gada. Co ona, robi? ona już jest zmęczona, bo rano. Ej, I dobra. I'm you come back your room? No. Ej, trzeba torby sprawdzić i to zróbcie mi pomysł, bo ja widziałem na nagraniu, że coś to chowa torby. No dobra, to powiemy. Weź tam tą czarną szczytkę nie nie, no. nie nie pocałowałbym. Robię kotasy, kurwa. Ej, zrobimy OF. Czekaj, ja nie chcę z No, a co ja mam? No? No, mm -hmm. na kamerze. Mm -hmm. yeah. no, Czekaj, ja sprawdzę. No, ja no, z, no raz raz. Tak żeby nie wiedział o tym. Była. No. Przyszła. Przyszła. Rozładowała się ta bateria. I teraz jest. I ona coś za tam, Jak ja mam to kurwa zrobić? No, powiedz, że też sprawdzę. Nie no tyle no, no powiedz, że ludzie piszą, że to się dzieje. tam włożyło. Okay. Czekaj. No mam pomysł. No normalnie. Ej, ja nakroczę to. Trzeba pod stętem zrobić. Pod stętem albo... Nie pod stętem, normalnie Żeby otworzyła lodówkę tylko. Na przykład. Nie? What is it? I give you something good. O. Oh. Złoty gral jest przede mną. Open, I give you this. You only oh. see this in home, okay? What is it? You only see this in home, okay? This is for you. Ah. Hey. I um, This is for hey, you. Yes. Open this and uh, oh, oh, this. No, it's not I pop, Open this. I put food this so, here to take. 140. I hear mi izajebała. Co? Więcej zajebała. So. Ale nie będę o tym mówić. Albo powiem okay, z mi kondomy. Serio? Serio. Okej, mi Co on mi za jego iPhone do? no za to. Jest tak samo siedzący. You want you want this? Yes. to say, to to say, to yes. say Subscribe Trans TV Okej, okay. okay. mm. daj na chwilę. Daj na chwilę. Niech <laughs> <laughs> e, będziemy, będziemy się targować. Będziemy się targować. You want this? Yes. Okej, 1000. 1000 bar? Yes. <laughs> no, no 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 no. <laughs> no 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 no. Take this, take this, take two this. It's money. Uh, uh, 200. no, 100. 100. Um, like, 100. Everything <pper> I, oh, oh oh I have. 100. 100. This 100. costs the two, 2000. Yes, I I sold this for 100. But Yes. It's OK? Okej okay, W No i chyba zarobiłem 12 złotych na białku. A jak piszcie kot na tamtej nazwie, to macie też 12 złotych. Stary, żebyś się to. nie zdziwił, jak ci za miesiąc wróci z dwa razy większymi łapami.